Dzień dobry Państwu, Beata Tomczyk w Gazecie Finansowej. Witam pana doktora Marcina Wojewódkę, który jest założycielem Kancelarii Wojewódka i Wspólnicy, jest też wiceprezesem Instytutu Emerytalnego, jest też radcą prawnym. Dzień dobry jeszcze raz.
Dzień dobry. Dzień dobry.
To jeszcze tak tytułem wstępu, bo będziemy rozmawiali o nowym podatku. pięćdziesiąt procent, tyle ma wynieść stawka podatku od nadzwyczajnych, nadmiarowych zysków, którą zapowiedział rząd. Daniną mają zostać objęte spółki, które w czasach kryzysu często nie z własnej woli generują dużo wyższe zyski. O takim podatku już w maju mówił premier Mateusz Morawiecki, ale w kontekście Norwegów, w cudzysłowie teraz, żerujących na wojnie w Ukrainie. To słowa premiera. Czy taki nowy podatek, panie doktorze, jest uzasadniony?
Jest mi wstyd za premiera. To jest pierwsza rzecz. Premier nie powinien opowiadać takich nierozsądnych rzeczy. Jesteśmy, chcemy czy nie, w ustroju kapitalistycznym, gdzie własność, tak, daje prawo do fruktów. Jeżeli jestem właścicielem czegoś, to mam prawo i co więcej, konstytucja chroni mnie jako obywatela. Teraz nakładanie nowego podatku przez rząd, tak, tylko dla, na kogokolwiek, tak, tylko dlatego, że ktoś ma ponadnormatywne zyski, tak, to jest gangsterka. Tu w ogóle nie mamy co rozmawiać, czy to jest uzasadnione, czy nie. To jest łamanie świętego prawa własności. Tak? Dlaczego tylko dlatego, że ktoś osiągnął zyski, ma zapłacić więcej? Co to jest? Tak? Pan premier zapomina, że te spółki Skarbu Państwa, bo one oczywiście są głównie na celowniku tych, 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 tych niebezpiecznych, złych działań, one są nie stuprocentowe w dużej części własnością Skarbu Państwa, tak? Ale to nie jest jego prywat, jego własność, tak? On ma swoje działki. Natomiast to są spółki, tak? Które chociażby duża część z nich jest notowana na giełdzie papierów wartościowych, gdzie są mniejszościowi akcjonariusze niepaństwowi, tak? Wielu spośród nas, tak, i uczestników tej rozmowy, i naszych pewnie słuchaczy, i tych, co będą czytali artykuł na podstawie tego, tego, tej, tej rozmowy, jest akcjonariuszami jednej, drugiej, trzeciej spółki z tych spółek Skarbu Państwa, tak? Ta spółka wygenerowała właśnie zysk. Dlaczego ja jako akcjonariusz mam nie dostać tego zysku? Tylko dlatego, że dwustu trzydziestu jeden panów i pań w Sejmie wymyśli sobie teraz, że coś jest ponadnormatywne, tak? Że coś jest ponadwymiarowe. No, prawda jest taka, że mamy, widać, tragiczną sytuację budżetową, tak? Nie ma skąd zabierać pieniędzy, więc zabieramy tym, co mają, tak? Jeżeli teraz spółki te, tak, dzięki swoim działaniom, tak, bo to się nie robi. Przypomnę też, że kodeks spółek handlowych mówi jasno, że spółki kapitałowe są nastawione na zysk, tak? One mają generować zyski, tak? I teraz jeżeli ktoś je karze, tak, a właśnie pomysł tego, tego podatku jest ukaraniem za przedsiębiorczość, tak, no to, przepraszam bardzo, łamie właśnie podstawowe zasady. To jest zły pomysł, bardzo zły pomysł, nie ma żadnego uzasadnienia do karania y, podmiotów prawnych za osiągane zyski. Tak? Ja abstrahuję od sytuacji, jak zareagują za chwilę inwestorzy zagraniczni, tak? Jeżeli oni e, zobacz, też będą objęci tym podatkiem, tak? Oni już, znaczy, żeby było jasne, właściwie no, inwestycji prawie nie ma zagranicznych, więc w sumie nie ma co uciekać, tak? Więc w sumie nie ma kto już rezygnować, tak? Znaczy jesteśmy, jak to mówił jedna, w czarny i zaczynamy tam się urządzać, tak? To jest, to jest problem, którym, którym, którym jesteśmy, tak? I naruszamy podstawowe, podstawowe zasady. Tu nie ma w ogóle mowy o uzasadnieniu do, do, do wprowadzania tego rodzaju, tego rodzaju podatku, tak? Jeżeli rząd, tak, chce szukać oszczędności, tak, czy nowych środków, to ma w budżecie albo w pozabudżetowych, tam gdzie jest niepotrzebne, rozpasane rozdawnictwo, tak, to niech zacznie, że tak powiem, oszczędzać, tak, a nie opowiadać, tak, i nie zabierać, jak ten przysłowiowy Janosik, tak, zabierać bogatym, a rozdawać biednym, tak. To się źle skończy.
Właśnie, czy zdaniem pana doktora może skończyć się tym, że zostanie wprowadzone czy podniesione zostaną opłaty w ramach wyrównania strat?
Nie wiemy, to znaczy na dzień dzisiejszy nie wiemy, jakie będą skutki tych nieodpowiedzialnych działań czy pomysłów rządu, tak? Miejmy nadzieję, że w ogóle do tego nie dojdzie, ale reakcja Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie, wczorajsza, tak, poniedziałkowa, gdzie spółki Skarbu Państwa, a właściwie wszystkie te spółki, które generują zyski, tak, czy te, które mogą być objęte tym podatkiem, gdzie mamy po prostu, że tak powiem, pikowanie w dół, tak, i to jeszcze to jest dopiero początek, pokazuje jasno, tak, że po pierwsze to jest pomysł bardzo zły, no bo on pogarsza sytuację, sytuację na rynku. Po drugie oczywiście zarządy tych spółek, jak tylko ochłoną i zobaczy, co się dzieje, tak, to zaczną myśleć, w jaki sposób po pierwsze nie zapłacić tego podatku, bo każdy z nas by tak się tak, tak zrobił, tak, i jakimi oczywiście legalnymi sposobami do tego doprowadzić. Gdyby każdy z nas się dowiedziało, że teraz nagle ma zapłacić, nie wiem, pięćdziesiąt procent podatku od jakichś swoich jeszcze czegoś, co zarobił, tak? Zarobimy, nie wiem, dziesięć tysięcy złotych i nagle rząd położy łapę i powie pięć, pięć tysięcy zabieram, tak? No to każdy z nas będzie się zastanawiał, także ci menadżerowie spółek Skarbu Państwa, którzy są odpowiedzialni przed akcjonariuszami zgodnie z kodeksem spółek handlowych, tak? I odpowiadają za należyte prowadzenie spraw spółki, też będą się zastanawiali, jak najlepiej zoptymalizować sytuację danej spółki, tak? Bo wcale niekoniecznie każdy chce być karany za osiąganie zysku.
No właśnie, czy agresywne opodatkowanie tych gigantów ma sens? Czy może tylko doprowadzić takie firmy tak naprawdę do unikania płacenia podatków?
No ale oczywiście, że nie ma sensu. To znaczy, jeżeli będziemy znowu, przepraszam, sformułowanie kolokwialne, dokręcali śrubę podatkową, tak, to każdy prędzej czy później, tak, szczególnie my jako Polacy jesteśmy bardzo pomysłowi, znajdziemy rozwiązania. Tak. Przypomnę rozwiązania covidowe, kiedy zamykaliśmy różne branże i nagle się okazało, nie wiem, zamknięto kwiaciarnie, tak, no znaczy, znaczy inaczej, kwiaciarnie można było prowadzić, zamknięto lodowiska, tak, więc znamy historię, gdzie, że powiem, otwierano kwiaciarnię na środku lodowiska i trzeba było wypożyczyć łyżwy, żeby, ode-, żeby kupić, żeby kupić kwiaty, tak? I tego, czy nie wiem, księgarnie w sklepach, w super, supermarketach, które nagle stają się nową książki. I polscy przedsiębiorcy, także na poziomie tych dużych, dużych spółek, znajdą rozwiązania, tak? I wcale to nie o to chodzi, że to jest unikanie opodatkowania. To jest po prostu normalna reakcja ludzi, którzy się znają na prowadzeniu biznesu, na niebezpieczne, z pełną świadomością powiem, głupie rozwiązania w postaci zabijania przedsiębiorczości, tak? Kto ma dzisiaj interes w tym, żeby jakiekolwiek zyski generować, jeżeli wiem, tak, że mam z góry za-, zostać ukarany, tak? To są pomysły gorsze niż najbardziej skrajne z his-, z, po, z kart podręczników historii ekonomii, z nami takie skrajnie lewicowe pomysły, tak? Na, naprawdę, znaczy jesteśmy, to, to jest jakaś, to się, to się chyba nie dzieje.
Możliwe, że rząd chciałby zrekompensować te pieniądze, które przepadły w związku z K P O. Jak pan sądzi, panie doktorze?
<laughs> Tu panią zaskoczę, bo sformułowanie, że środki jakieś przepadły z K P O, tak, nie jest prawdziwe. Tak? To znaczy, jeszcze w zeszłym tygodniu rozmawiałem z dwójką naszych, naszych europosłów i rzeczywiście sytuacja jest taka, tak? Polska na dzień dzisiejszy nie ma żadnych możliwości otrzymania środków z K P O, tak? Ale to nie oznacza, że one definitywnie prze-, przepadły, tak? To, co na tą chwilę straciliśmy, to możliwość skorzystania z zaliczek, czyli zaliczkowego, wcześniejszego pobrania, skorzystania ze środków, które nam przysługują. One jeszcze na nas czekają, tak? Oczywiście obecny rząd robi wszystko, tak, nie przeprowadzając koniecznych reform, o których mówi Unia Europejska, żeby tych pieniędzy nie dostać. Natomiast tak naprawdę z perspektywy terminów my mamy jeszcze kilka miesięcy, tak bym powiedział, do połowy dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy ta kupka środków z K P O, ona jeszcze na nas poczeka, pod warunkiem, tak, że wprowadzimy te zmiany, które oczekuje Unia Europejska, które są oczywiste, bo bez nich po prostu nie dostaniemy żadnych środków. One nie przepadły. Natomiast rzeczywiście to, o co pani redaktor pyta, czyli w tej chwili to takie rabunkowe, bo to jest tak naprawdę znowu ten, ten pięćdziesięcioprocentowy podatek, to jest rabunek na polskiej gospodarce, tak? Dzisiejszy rząd, który nie potrafi, tak? Nie chce, nie potrafi, nie umie, tak? Skorzystać z pieniędzy, z tych miliardów, które leżą z K P O, tak? Próbuje wszelkimi sposobami, tak? Nie wiem, pożyczając pieniądze gdzieś tam tysiące kilometrów stąd, tak? Nakładając nowe podatki, tak? Wymyślając jakieś, no utrzymując tak naprawdę inflację, bo rząd znowu, że tak powiem, zarabia na inflacji, bo płacimy większe, chociażby większy V A T od coraz wyższych, wyższych, wyższych cen, cen produktów. Więc rząd, mając świadomość, znaczy z jakichś tam powodów nie chce tych pieniędzy z K P O, prawda? No więc próbuje ograbić nas, swoich, swoich rodaków, z, w, in, w inny sposób, tak? A ten podatek pięćdziesięcioprocentowy, ja jeszcze raz do tego wrócę, jest o tyle groźnym rozwiązaniem, że on uderza we własność, tak? On uderza w akcjonariuszy, na przykład prywatne osoby, tak? Tysiące Polaków, które są akcjonariuszami tej największej spółki paliwowej, tych największych spółek energetycznych, tak? Które właśnie osiągają zyski, tak? No to super, no to, ale to, że tak powiem, należy pochwalić te ich zarządy, że potrafią wygenerować te zyski. I teraz nagle rząd chce im zabrać te środki, ale zabiera nie tylko, tak, tej spółce, nie tylko w części tych udziałów czy akcji, które posiada rząd, ale także udziałów czy akcji, które posiadam ja, pani redaktor, czy nie wiem, chociażby piętnaście milionów Polaków będących członkami otwartych funduszy emerytalnych. Tak? piętnaście milionów Polaków jest dzisiaj członkami otwartych funduszy emerytalnych. Wszystkie fundusze inwestują w te spółki Skarbu Państwa i inne, które będą objęte tym podatkiem. Tak? Tym ruchem, chociażby wczorajsza akcja na giełdzie, gdzie nam o znaczący procent tąpnęły wartości wyceny tych, tych, tych spółek, oznacza, że za chwilę zobaczymy zmniejszenie wartości aktywów emerytalnych i znowu się okaże, że mamy gorsze emerytury, tak? Dzięki właśnie takim nieodpowiedzialnym działaniom rządu. Ten podatek to jest zło, to jest gangsterka, to jest dyletanctwo ekonomiczne, no ale czemu się dziwić, jak mamy historyków na, na czele rządu?
Dziękuję za ten komentarz, panie doktorze. Doktor Marcin Wojewódka, gościem Gazety Finansowej. Miłego dnia i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia, do usłyszenia.